Dobra, ja wiem, wódka wam odjęła, mnie to już wkurwia. To jeszcze to. Mijacie na drodze mężczyznę, jak założycie, że bestia wam podpowie, któraś błędnie rozumienie, ktoś albo sami se. Jakieś filmy sugerują, że podobno do złego aktora na przykład, że zły. <gasps> Idziecie, a on że wam zły w waszych realiach. A jak założycie, że dobry, to wiecie, dobry człowiek idzie, przyda się komuś na drodze, może grunt, że jest wśród nas ktoś, że jest ciekawiej, te ruchy podziwicie, że to atrakcja taka, że to wow, ale zrobił rucha noga, ręka, super, brawo. W piłę by się pograło, stanąłby w, w, na bramie może, potem by coś nauczył, potem nagle by się okazało w historii, że w ogóle się dowiedzieliśmy, że wow! I że on zapewnił dużo więcej, że wow! Więc lepiej założyć, że, że, że jest dobry, a jak będzie szedł, że powie, że ja jednak jestem zły, to się dowiecie, że nie aż takie wielkie zło, że już wielki zły, nie wiadomo jaki zły, tylko taki tym mniejszy zły, że jest zły, tylko zły na przykład, bo idzie w dżinsach, albo że ktoś go tam obraził i jest na to zły, a to my to możesz krzyknąć na samochody, że jadą ładnie, ale że śmierdzie! I wystarczy ładować to. Samochody zrozumieją. Kierowcy też. Jak nie, to się przejdą i staną z nami. Też mogą pokrzyczeć. Też fajnie. Pomachamy rączką i zapytamy, a gdyby na tym miejscu znalazłaby się pana mama, to co by pan powiedział wtedy mamie? Właśnie, to muszę dodać. Dzięki filmom staropolskim i Miś to chyba było, gdzie był wujek dobra porada. Motyla noga. Następnym razem nie mówcie, nie musicie mówić, że motyla noga. Możecie powiedzieć, dziewczynko, to twoja noga mi się podoba. Bo jak powiecie motyla noga, to może dziewczynka myśleć, że wy już jesteście w schizofrenii. Motyla się bardziej podobać? A moja taka piękna, czy nie taka piękna ta noga? Wujek dobra rada mi dodał, stąd te nagrania. I takie też to, no to te wielkie różne nagrania. Bo to inspira było. I łubu dubu, łubu dubu, niech żyje prezes naszego klubu, niech żyje nam. Nagrane w Clayton Hotel w Finlandii. Na telefonie pierwszy raz zacząłem nagrywać. Normalnie nagrywki siebie, twarze, do, z myślą przekazania na karcie przekazałem do menedżera głównego, do mister Connora. Very, very good idea. Thanks. Good old people, Polish people, and not only Polish, good Christians. Thanks to John Paul the Second.